Siemaneczko, jestem Bl0tix, a to jest Bl0tix Survival, czy nie, Survival Bl0tixa, tak. I to już jest drugi odcinek i dobra, no to jak ostatnio pamiętacie, już sobie właśnie robimy tutaj domek w ziemi, raczej, jak to nazywa, w górze, no tak, w górze, tam gdzie zaczynaliśmy, pamiętam, i dobra, no idziemy dalej. No to porobimy trochę w domku. Widzę, że jest węgiel. O, więcej węgla. Dobra. O Jezus. Jesus Christ. Dzisiaj może, ten kto dzisiaj będzie oglądał, to może dzisiaj będą dwa odcinki, bo jutro chyba tylko będzie jedno, więc może zobaczymy. Ale dobra, kurde, muszę zrobić nowy kilof. Dobra. A jak pamiętacie, miałem też bonus chesta, więc no, dla mnie, nie wiem, po prostu sobie wziąłem. Dobra. O kurde, jakaś dziura tu jest. To może zrobimy takie przejście tam, ale to jeszcze nie teraz. Dobra. Ja to może tutaj trochę zakleję, żeby nie spaść. Bo po co spadać? Wow. Okej, takie coś jeszcze, czekaj. A dobra, nie będę tego rozrabiał, jeszcze będę miał pomysły. A na razie nie mam pomysłów na moje Serio? Latające łóżko. Ej, lol! LOL! Widzieliście to? Patrzcie. Nie wiem, czy zauważyliście, ale jak na przykład widzę te nóżki, na przykład tą, tutaj nie widzę. O, widzicie? Wait. Serio? To wiadomo, Minecrafta teraz. Nie no, o tym nie wiedziałem, serio. Dobra. Więc coś już możemy tutaj zbudować. Tam mamy drzewa. Z tego drzewa tam się będę budował, więc idę to ściąć. Okej. O, dynie! Oh yeah! O, tutaj zrobiłem schody też. Fajnie, tam jest lawa, jak widzę. Nie zauważyłem chyba wtedy. Gin, kurczaczku. No, czekajcie, muszę tutaj zobaczyć dynię, dynię. Ło, ile tu drzew. O, jak fajnie, o, jak fajnie. Dynie, żeby ciasto dyniowe, bo to też nawet dużo daje, nie mówię, że mało, mało. Tylko mówię, że dużo. Okej, tam mamy zwykłe drzewo, <laughs> tylko jedno. I tu mamy te właśnie. O, kurde, mi teraz sklatkowało. Ale dobra.
Wow. Co to w ogóle takie fajne biomy mi się zrobiły? Ja zawsze to miałem jakieś zbugowane, tak na serio. Zawsze na przykład jak robiłem świat, pamiętam, single, to jeszcze jak nie nagrywałem, to wtedy robiłem zawsze i mi się bugowało i takie white, bo na przykład mi chodzi, że bugowało, że jak ta woda jest, to na przykład jakbym teraz to rozwalił, to o tak o tylko stało, a tak teraz leci. Okej. Dobra. Żeby nie przynudzać was, więc ja trochę tam staków pozbiorę tego drewna i będzie teraz muzyka w tle i będzie w speedzie. Tak. Jak klamy.
Okej, już jestem z powrotem. I tak. Wiem, przez chwilę wtedy stałem w tym sprincie czy takie coś, ale ktoś do mnie tu, no, przyszedł i takie coś, ale dobra, jak na teraz nam nawet wystarczy. No tak, no, nie wiem, ale jak na razie dla mnie wystarczy. O, robi się noc, widzę. O Jezu, co ja robię? Okej, wow. Jedzonko zaraz sobie wezmę. Ale dobra, wow. Dobra. Co by... Miałem wziąć jedzenie. Dwa kurczaczki może wezmę i 6 schabów. Dobra, ale teraz zjem schabę. Okej. To ja sobie teraz będę dokończył ten domek. I tak. <clears throat> Też to dopiero będą dwie główne serie na moim kanale. Minigry, ale czy minigry to wiecie, jak zwykle będę na przykład nagrywał z tego i z tego na przykład. Zobaczymy. To różnie, nie będzie, że ale już zatrzymałam tą serię i to. Po prostu będzie, ale jak może nie będzie takie coś, że miesiąc później będzie jakiś odcinek z minigames i tak. Tak to jest. Okej. I powiem, nie jestem najlepszym budowniczym, więc no nie jestem najlepszym, więc trudno. Będzie trochę ładnie coś zbudować jak dla mnie, dla takiego jak ja. Ale dobra. Dobra, weźmiemy tutaj drewno. Czemu ja co chwilę mówię dobra? A Jezu, nie to. No to budujemy chyba, tylko nie wiem jeszcze jakie plany, ale spróbujemy na przykład tak. Tak jak ja wymyśliłem na przykład, że kobla tutaj wezmę. Takie coś w tym stylu, że to, o. I nie wiem, na przykład takie coś. Tutaj to już zresetuję, bo nie pasuje za bardzo. Okej. Nie wiem, to na razie trochę przerobię na te deski. Okej. Nie mam za bardzo jeszcze pomysłów na jak to zbudować. Okej. Jakoś tak może będzie takie coś. O.
Ci, co sądzą, że ładnie buduję. Dzięki. Ale wiecie. W Minecrafcie no to chodzi tylko o budowanie, dlatego ja w ogóle nie mam jakiegoś... Tak ładnie całkiem nie rysuję i ogólnie za Minecraftem też. Nie mam w ogóle tych takich jak ten, no, nie mam po prostu jak to się nazywało po polsku, że tak, no nie wiem jak to tłumaczyć, jak mi się przypomni, no to powiem, ale w sensie mi chodzi, że dobra, później sobie powiem. I poczekajcie, tak, nie. I znowu tego słowa nigdy nie zapomnę, dobra. Ja muszę zawsze mówić dobra. Okej, cobblestone, cobblestone. Dobrze, mi chodziło o to, żeby tu był taka szkło i tak... Tak popatrzeć sobie tak fajnie, czekajcie może... O, mam fajny pomysł. Tak, kobel tutaj. Tak ładnie. Spokojnie, to wszystko będę powiększał, to co teraz tutaj mam. To jest dopiero początek mojego domku. I tak. O, mam fajny... Sikierą, serio. Właśnie ten kilofem miałem wykopać drewno. Czekajcie, mam taki fajny nawet pomysł. O, takie coś. Tu, tu. Wow. O kurde, już nie mam. To jeszcze zrobię sobie. O. O nie, nie, ja chciałam zrobić takie coś teraz. Że w sensie... O, żeby nie spać, to jest naprawdę wysoko nawet. I tak. Czekajcie. O tak, o to mi chodziło. No i teraz tutaj będą takie płotki 4. Czekajcie, zrobię płotki. To się kraftowało. To się kraftowało tak, o, tak. Tylko jeszcze jedno. A Jezu, co ja robię? Mogę przecież użyć te deski. Dobra. Nie wiem całkiem jak to ładnie będzie wyglądało, ale mniejsza z tym.
Nie, kurde, muszę zrobić takie coś, o. Dobra. Ło. <gasps> Nie, nie. Później to może być gdzieś bardzo daleko niż tu. Dobra. Na początek może być. Nie, no, trochę sobie z tego zrobię. Dobra. Nie, to brzydko wygląda. Tak. Jak to by to może wyglądało? Nie, nie mam jeszcze pomysłów. Może po prostu tak o. Tak o, o, to. Dobra. Nie wiem, płotki tak. Nie, mi się za bardzo nie podoba z tymi płotkami. Może będzie to fajnie wyglądało. O tak o. <clears throat> No, spoko, spoko. O. I teraz tylko to rozwalić, bo to też brzydko wygląda. O, perfekt. Będzie i... O, jaki perfekt. <clears throat> Dobra. <clears throat> Dobra. Sorry za to. Ale dobra, na razie może być taki balkonek. Balkonek, balkonek. Tak to może nazwać, nie wiem. Dobrze. No. To są moje początki, jak na razie, jak widać. Wow. Wow, ale mi to zrobiło. Mam trochę lagi, bo już mój komputer jest taki stary, ale dobra. Nie rozumiem sam siebie. Nie rozumiem swojego świata. Co chwilę muszę mówić. No dobra, dobra, dobra. Znaczy, mnie to nie wkurza, ale to jest po prostu, jak się tak co chwilę mówię, no to może was też przynudzać. <clears throat> O, węgiel. Wykopać? Dobra, wykopię. Czemuż nie? Może zawsze się przydać. To oznacza tak, że pode mną też jest. Dobrze, nie, ja już to widzę, że to będzie jakby taka pułapka. O, jaki fart! Ja już myślałam, że zginę. O Jezus. A, <gasps> co? O, help me! Tam była czarownica! Widzieliście? Patrzcie, to jest czarownica!
Gdzie ona jest? What the fuck? Czarownica? Od jakiej to wersji? Już nawet sobie nie przypominam. Patrzcie, czarownica! Na takim biomie zwykłym. A! Wchodzą do mnie. Zamknę drzwi. Patrz tam! Patrz tam, człowieku! Czarownica! Dobra, ja to na razie może zamknę te drzwi. Ole fort! Uuu, prawie zginąłem. Która to brzydko wygląda. Ujo. Dobra. Nie. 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 A mam przecież te drewno im. To jest brzydkie drewno bardzo, patrzcie, zobaczcie. Mi się nie podoba, nie wiem jak wam, ale mi się ogólnie nie podoba. Więc ja to tylko zrobię na patyki. I tak, i robimy kill off. To ja już powiem tak o, jak już dokończę tutaj o, to no to już kończę odcinek. Tak, wiem. O. No dobra, to czekajcie. Jeszcze tutaj może tak zrobię takie coś. O. Okej. No jak? No na razie taki jest domek początkowy, nie najładniejszy, ale dobra. I to już by było na tyle. Tak, jeśli filmik się spodobał, nie zapomnij kliknąć łapki w górę. I tak, ja się z wami żegnam i do następnego odcinka. Może jeszcze dzisiaj będzie czarownicy za mną. I dobra, na razie, cześć, pa!